Podcast spraw zagranicznych.
Dzień dobry, Katarzyna Klimaszewska. Witam w podcaście Spraw Zagranicznych. Naszym gościem jest pan Marcin Krzyżanowski, ekspert do spraw Bliskiego Wschodu i były polski konsul w Kabulu. Dzień dobry panu.
Dzień dobry pani, dzień dobry państwu.
Dzisiaj porozmawiamy o programie nuklearnym Iranu i o negocjacjach, które toczą się we Wiedniu. I zacznijmy może od samego początku. Co leży w ogóle na stole negocjacyjnym i jak wyglądają te negocjacje? Bo mamy już ósmą rundę tych negocjacji i na razie chyba nie wybrzmiewają one żadnym dużym sukcesem. Co postulują Stany Zjednoczone, a, a co Iran?
To prawda, nie ma w tym momencie mowy o przełomie czy o sukcesie, chociaż niektórzy komentatorzy za sukces uznają sam fakt, że te rozmowy trwają, bo póki trwają, jest szansa na porozumienie. Co leży na stole? Przede wszystkim z jednej strony mamy Iran, który żąda podstawowych rzeczy podstawowej dla J C P O A, czyli zniesienia sankcji nałożonych przez Stany Zjednoczone na ten kraj. To po pierwsze. Po drugie, żąda czasu dla siebie, czasu po zniesieniu sankcji na przekonanie się, że te sankcje faktycznie zostały zniesione w praktyce, a nie tylko na papierze. I dopiero w, po pewnym, po pewnym z góry ustalonym czasie Iran by wrócił do ograniczeń swojego programu atomowego. I po trzecie, i to jest jeden z podstawowych problemów tak naprawdę dla osiągnięcia porozumienia, Iran domaga się gwarancji. Iran domaga się gwarancji, że po podpisaniu, że po ożywieniu de facto porozumienia nuklearnego nie dojdzie do sytuacji analogicznej do tej z dwa tysiące osiemnastego roku, kiedy to amerykański prezydent, ówczesny prezydent Donald Trump, jednostronnie z porozumienia się wycofał i to w sytuacji, kiedy zarówno pozostałe strony porozumienia, czyli Europejska Trojka, Chiny, Rosja, jak również Rada Bezpieczeństwa, pozostali członkowie Rady Bezpieczeństwa O N Z, jak i kluczowa tutaj dla oceny sytuacji Międzynarodowa Agencja Energii Atomowej, zgodnie twierdziły, że Iran trzyma się litery porozumienia, że Iran przestrzega tego porozumienia. Irańczycy obawiają się, że po ewentualnej zmianie, ewentualnej bardzo prawdopodobnej zmianie administracji na republikańską, znowu zostają, zostaną, jak to oni określają, haniebnie oszukani. Z kolei Amerykanie, Amerykanie ze swojej strony negują możliwość jakichkolwiek gwarancji ze, dla Iranu w tym temacie. Odrzucają też opcję okresu, okresu przejściowego, czy też okresu testowego, w którym Iran miałby się przekonać o faktycznym zniesieniu zniesieniu sankcji i w praktyce, gdyby już stanowisko amerykańskie ociosać z tych wszelkich niuansów dyplomatycznych i słownych gierek, zasadniczo polega na propozycji powrotu do status quo ante, czyli po prostu na ożywieniu, ożywieniu porozumienia bez dodatkowych warunków, czy to wstępnych, czy to pobocznych.
Skoro tak jakby y, trochę w bólach rodzą się te negocjacje i dojście do ewentualnego ponownego porozumienia, jak wygląda też polityka zagraniczna Teheranu? Bo tutaj ostatnio mieliśmy dużo spotkań w styczniu z Chinami, z Rosją, także z Afganistanem, z talibami. Czy to jest jakieś szukanie przeciwwagi do ewentualnego niepowodzenia? Czy, czy to jest taka czysta dyplomacja po prostu?
I tak i nie. Przede wszystkim dyplomacja Iranu jest cały czas aktywna. Do nas, w sensie to do polskiego odbiorcy, docierają, no nie mówię, że strzępki informacji, ale z racji tego, że Iran nie leży w polu naszych głównych zainteresowań, to doniesienia na temat, na temat Iranu są szerzej komentowane, są bardziej zauważane właśnie przy okazji negocjacji nuklearnych, przy okazji jakichś większych, większych wydarzeń. Więc tutaj nie mamy do czynienia ani ze zwiększeniem intensywności działań irańskiego M S Z-u, ani ze zmianą kierunku. Po prostu to, co Irańczycy robią od przypadku Chin i Rosji od no bez mała piętnastu lat, jest, jest kontynuowane. To afgańskie zaangażowanie, zaangażowanie w układanie sobie relacji z talibami również też nie jest niczym nowym i nie są to rzeczy powiązane w bezpośredni sposób z J C P O A. Wobec, wobec czego należy podkreślić, no, irańska polityka jest rzeczą, rzeczą dość stałą.
A jak wyglądają teraz relacje Iranu z państwami Zatoki Perskiej? Bo Katar i Arabia, Arabia Saudyjska popierają powodzenie tych, tych negocjacji, a jeszcze za czasów Donalda Trumpa wy, wypowiadały się raczej negatywnie o tej umowie. Czy jednak tych napięć w Zatoce Perskiej było, było zbyt dużo?
Przede wszystkim, i to trzeba jasno podkreślić, zarówno, zarówno sankcje jako takie, jak i polityka Donalda Trumpa wobec Iranu, polityka maksymalnej presji, na pewno nie zakończyły się sukcesem. Iran kontynuuje pomimo wszelkich trudności gospodarczych, pomimo zewnętrznego nacisku, powodzeniem kontynuuje i rozwija swój problem, program nuklearny. To po pierwsze. Po drugie, wraz z odejściem z jednej z Donalda, Donalda Trumpa i Benjamina Netanyahu, co też nie jest bez znaczenia, w, w każdym z zainteresowanych krajów, czyli i w Ameryce, i w Izraelu, i w państwach Zatoki, Istnie, polityka nie jest monolitem. Istnieją różne stronnictwa, które na pewne, nawet jeśli się zgadzają co do, co do dogmatów polityki swojego kraju, to nie zgadzają się co do środków i instrumentów realizacji tychże dogmatów. I po ostatnich latach do głosu doszły stronnictwa, które są nastawione bardziej ugodowo w stronę Iranu i za podstawowy argument na swoją korzyść przedstawiają właśnie no, fakt, że no, sankcje się po prostu nie sprawdziły.
A już tak może podsumowując, jaka jest przyszłość tego programu nuklearnego? Polityka Donalda Trumpa była konfliktogenna. Tutaj Stany Zjednoczone chcą rozmawiać, ale tak jak powiedzieliśmy, no te rozmowy tak są, są trochę w impasie. Czy w ogóle jest możliwość, żeby Iran pierwszy się ugiął? Teraz już do, bodajże do sześćdziesięciu procent wzbogaca ten uran, ale dalej jest to niższy pułap niż mógłby, czyli wydaje się, że jest otwarty jeszcze na, na dalsze negocjacje. I bodajże, jeśli się nie mylę, to już w latach siedemdziesiątych była, ten program jest, zaczął być w ogóle pomysł tego programu. Czy, czy Iran w ogóle jest w stanie tutaj się ugiąć? Czy sytuacja gospodarcza może go do tego zmusić w końcu?
Jeśli chodzi o historię, historię irańskiego programu atomowego, to zaczął się on jeszcze w roku tysiąc dziewięćset pięćdziesiątym siódmym, kiedy to Iran właśnie podpisał ze Stanami Zjednoczonymi umowę o współpracy w ramach programu Atom dla Pokoju. No ale to bardzo zamierzchłe czas. Taki właściwy program atomowy, ten właśnie ten program nuklearny, którego, którego znaczna część komentatorów się tak bardzo obawia, zaczął się, zaczął się tak naprawdę w latach, latach dziewięćdziesiątych już po zakończeniu, zakończeniu wojny z Irakiem. I w, zasadniczo od dwa tysiące drugiego roku z pewną <laughs> regularnością niemalże półroczną, jak się bliżej temu przyjrzeć, otrzymujemy informację o tym, że Iran jest już tuż, tuż, jest już kilka miesięcy od, od opracowania swojej broni atomowej. No, jak do tej pory Jak do tej pory w tych, w tych, w tych powtarzających się doniesie-, alarmistycznych doniesieniach nie było, nie było zbyt wiele prawdy. Osobiście uważam, że Iran nie, nie będzie dążył do zbudowania broni nuklearnej, nie będzie dążył do jej posiadania, natomiast w sytuacji, kiedy, gdyby negocjacje nie zakończyły się powodzeniem, Iran będzie dążył do zdobycia statusu tak zwanego państwa progowego, czyli z jednej strony będzie chciał mieć odpowiedni zapas uranu, z drugiej strony odpowiednio rozbudowany program środków przenoszenia ewentualnych, ewentualnych ładunków, ale nie przekroczy tej czerwonej linii. Osiągnie, osiągnie poziom, który w razie zagrożenia, takiego substancjalnego zagrożenia lub w razie, w razie drastycznej zmiany równowagi sił w regionie pozwoli mu stosunkowo, stosunkowo szybko szybko taki straszak nuklearny sobie zapewnić. Pytanie oczywiście, pytanie oczywiście o, jest otwarte, jeśli chodzi o możliwości Iranu w tym temacie. Trzeba pamiętać, że to są sprawy z jednej strony bardzo skomplikowane, a z drugiej strony bardzo drogie. A irańska gospodarka w tym momencie, przy czym bardziej, to trzeba też podkreślić, bardziej z powodu pandemii COVID niż z powodu sankcji, znajduje się, znajduje się w stanie poważnego kryzysu.
A w takim razie jeszcze może zapytam o zaangażowanie Iranu tutaj w konflikt, które się dzieją. Czy, czy Stany Zjednoczone jednocześnie negocjując ten układ będą tutaj tak jakby próbowały trochę ukuć tą mocarstwowość Iranu? Wiemy, że on jest aktywny w Jemenie, w Libanie, w Syrii. Tak naprawdę jest tam aktywny, gdzie Stany Zjednoczone powoli już, już przestają być, być aktywne.
Zgadza się. Będą i pomimo zmniejszenia aktywności na Bliskim Wschodzie, pomimo tego zwrotu ku Pacyfikowi, który, który, który dokonał się w ostatnich latach, Stany Zjednoczone, kolokwialnie mówiąc, wciąż trzymają rękę na bliskowschodnim pulsie i zmniejszenie zaangażowania nie oznacza machnięcia ręką na ten region. I Stany Zjednoczone jako światowe mocarstwo, jako są gwarantem stabilności w tym, w tym regionie i będą się starały wciąż i bezustannie powstrzymywać, powstrzymywać ambicje Iranu, który z kolei dąży do zmiany tego status quo. Natomiast pytanie, jak, jak bardzo aktywna będzie ta polityka powstrzymywania Iranu. Do tej pory mieliśmy do czynienia z taką wymianą, wymianą psztyczków, no może z wyjątkiem zamachu na generała Soleimaniego, gdyż obie strony zdają sobie sprawę z tego, że no, znowuż kolokwialnie mówiąc, no, konflikt konfliktem, konkurencja o wpływy konkurencją o wpływy, ale otwarta wojna nie leży w niczyim interesie, a w momencie, kiedy któraś stro- ze stron przekroczyłaby czerwoną linię, druga strona musiałaby odpowiedzieć ze względu na uwarunkowania wewnętrzne jednego i drugiego kraju, co mogłoby doprowadzić do eskalacji konfliktu, która tak naprawdę nie jest, nie jest nikomu na rękę. Z jednej strony Iran zdaje sobie sprawę z tego, że otwartego konfliktu nie byłby w stanie wygrać, a z drugiej strony Stany Zjednoczone, a w szczególności sojusznicy Stanów Zjednoczonych w rejonie Zatoki Perskiej, zdają sobie sprawę, że przyparty do muru Iran byłby w stanie, byłby w stanie no, podpalić region i doprowadzić do ruiny gospodarczej monarchię Zatoki Perskiej.
To może tym w miarę optymistycznym akcentem zakończmy. Dziękuję bardzo za rozmowę. A moim i Państwa gościem był dziś pan Marcin Krzyżanowski, były konsul R P w Kabulu, specjalista do spraw Bliskiego Wschodu. Dziękuję za uwagę i zapraszam do słuchania i subskrybowania podcastu Spraw Zagranicznych.